Dzień dobry Państwu. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj w programie Sarsa. Cześć, dzień dobry. No, spotykamy się tutaj z oczywistego powodu. Najświeższa Twoja płyta Miało być jak w filmie. I od razu zadam pytanie. Płyty zazwyczaj ukazują się w piątki. W Twoim wypadku to było w czwartek. Dlaczego?
Numerologicznie jakoś czwartek mi lepiej wypadał. Ja przyznam, że nie jestem jakimś freakiem, czyli szaleńcem na punkcie numerologii, ale nie ukrywam, że ciekawi mnie i gdzieś tam czasami faktycznie inspirujące bywają różne układy planet i właśnie ta numerologia. No, w moim wypadku było wskazanie, że to ma być czwartek, więc gwiazdy dla mnie wówczas się ustawiły pomyślnie, więc poprosiłam wydawcę, by to ten mój szalony pomysł uwzględnił. Wiadomo, że trochę były opory, ale się udało.
Masz stworzoną taką własną konstelację Sarsy, a może Marty. Kierujesz się w ogóle tą numerologią, tym ustawieniem gwiazd w swoim codziennym życiu?
Wiesz, tak w codziennym życiu nie myślę o tym za wiele i więcej słucham swojego serca i intuicji, bo zdaje się, że ten punkt odniesienia wskazuje najlepsze drogi dla mnie, ale czasami, kiedy faktycznie nie jestem czegoś pewna, to uciekam się do takiego sprawdzenia, a co mówią na to, a co mówi na to matematyka, bo de facto tym jest numerologia i tym jest w ogóle projekt całego świata. Więc tak, no, gdzieś tam to się tak wszystko przeplata, wiesz, ta transcendencja z po prostu stricte z matmą twardą.
Miało być jak w filmie, płyta, która ukazała się w dziesięcioleciu twojej twórczości. Ja kiedy oczekiwałam na ten krążek, to od razu wiedziałam, że on będzie sarsowy, bo jest taka w ogóle taki ukuty jest taki termin, zwłaszcza u twoich fanów i naszych słuchaczy, że jaka będzie ta płyta, czy będzie alternatywna, czy popowa? Nie, ona będzie po prostu sarsowa, ale dostrzegłam w porównaniu z Runostanami dużo więcej światła. Nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale według mnie ta płyta jest bardziej świetlista. Też czujesz coś takiego?
No zdecydowanie tak czuję, wiesz, to u mnie w mojej dyskografii wyraźnie też widać, jaką ja drogę kroczę, jeśli w ogóle chodzi o mindset, czyli takie nastawienie się mentalne do otoczenia i faktycznie Runostany to był czas dla mnie wyjątkowy, ale też trudny, bo z jednej strony była pandemia i byliśmy pozamykani w domach i ja również jako artystka musiałam odwołać ponad 60 koncertów.
Więc to było dla mnie ultra trudne. Też taki wielki sprzeciw był we mnie wobec takiego systemowego ograniczania mnie jako jednostki. A z drugiej strony zaszłam w ciążę, więc też coś pięknego we mnie się rodziło. I runostany są trochę symbolem tego czasu, kiedy ja z jednej strony byłam taka ściśnięta przez system, przez wydarzenia, jakie nas wszystkich doświadczyły. Z drugiej strony chciałam się po prostu też z tego wszystkiego wykrzyczeć, bo czułam, że rośnie we mnie odwaga z racji na to, że będę mamą. I też jest coś takiego, taki naturalny proces wyrzucenia z siebie trochę tych mrocznych nastrojów, by zrobić miejsce właśnie dla tego, co ty nazwałaś tą jasnością, tak? Niewątpliwie macierzyństwo było takim zwiastunem w ogóle wejścia mojego w taki bardziej świetlisty czas dla mnie, dla mojego istnienia, bo ja mam takie poczucie, że ja zamykam za sobą rozdział mroku, rozdział takich klimatów mrocznych, takiego nastroju w ogóle mrocznego. Oczywiście nostalgiczna wciąż będę, ale więcej widzę światła wokół siebie i chyba właśnie dlatego płyta Miało być jak w filmie już to zaznacza.
Spójrzmy właśnie na tę płytę. Echo. Jeden z singli, który jest promujący. Ja wyczytałam w jednym z twoich wywiadów, że bardzo ciekawy jest w ogóle ten utwór w genezie swojego powstawania, że tam się strasznie dużo w przypadku Echa działo i że to on w ogóle powstał tak troszeczkę w waszych pieleszach domowych.
Tak, w ogóle Echo to jest utwór, który miał bardzo wiele wersji i ja powiem szczerze, to jest tak, że ja się zmęczyłam trochę też tą drogą, bo wiesz, płyta ma w ogóle 17 utworów i tak, i ja nagle na finiszu już tej płyty mówię, kurczę, no brakuje mi jeszcze tego jednego utworu.
Tak bardzo długa jest.
No i był właśnie utwór, który pierwotnie miał roboczy tytuł Diabeł płacze, 1,5 roku temu napisane, czy 2 lata temu, ale i on już właściwie miał gościa prawie, że bo tam Igo się dogrywał do tego utworu. I ja nagle mówię, że w ogóle nie gra mi coś w tej piosence i że robię nową. No i zaczęłam robić nową. Igo w międzyczasie miał inne plany, bo tam trasę i jego po prostu promocję też jego płyty, więc finalnie jakoby on nie zdążył się dograć do Echa. Ale w ogóle po prostu ten utwór mnie skosztował sporo czasu, energii i jak mam coś takiego do tej piosenki, że oczywiście ją lubię, lubię jej melodię, lubię jej warstwę tekstową i też lubię produkcję, ale ona mi się trochę kojarzy z takim zmęczem, <laughs> bo po prostu ten proces, no wiesz, 2 lata pracować nad piosenką i ona ma 8 wersji, na końcu brzmi tak i ty już nie wiesz, czy to jest to, co było na początku, czy to jest w ogóle już coś innego.
Więc taki trochę dziwny twór, ale też ciekawe coś takiego mieć, nie?
Czyli już w końcu powiedziałaś, dobra, to jest ta ostateczna wersja, już nic z tym nie robię, bo już za daleko zabrnę w tym wszystkim.
Tak, dokładnie, już naprawdę, a mogłabym robić dalej, bo oczywiście nie byłam pewna, czy to jest to.
Na płycie pojawiają się też bardzo ciekawe takie wolty, o tak to nazwę. Utwór Puch kończy się tą samą frazą, którą zaczyna się utwór Jupiter ląduje na mieście. Tu Marek Dyjak właśnie w przypadku Jupitera się pojawił. Specjalnie takie klamry, czy to po prostu wyniknęło z jakiegoś przypadku?
Nie, nie, ja lubię takie połączenia, lubię, jak jedno wynika czasami z drugiego, czasami bynajmniej lubię, jak jest kontrast i nic z niczego nie wynika, ale tu było to celowe i w ogóle na tej płycie znajduje się kilka powtórzeń fraz, chociażby utwór właśnie Jupiter też jest powtórzony w utworze Rewers Awers, gdzie śpiewam, że dziś zbieram aplauz, rosnę w światłach. Jednakże muzycznie jest zupełnie inny wydźwięk tego i wyraz inny, bo Jupiter jest taki hardy, taki punkowy, to jest wyraz takiej jakiejś pewności siebie, z kolei Rewers i Awers jest taką bardziej opowieścią intymną o tym, że jest kilka wersji mnie, jedna przez drugą chce przemawiać. Przez wiele lat byłam Sarsą w rogach, a z drugiej strony czułam, że świat nie zna mnie w pełni, że jest też ta Marta. Tak ciągle to się odwraca w sumie jak dwie strony tej samej monety. Nie wiadomo, wiesz, co dojdzie do głosu. No, więc jakby te zabiegi są celowe, by opowiedzieć trochę więcej ludziom o sobie i jakby ta muzyka z jednej strony mnie zasłania, ale z drugiej strony pokazuje więcej, niż bym miała odwagę mówić o sobie, nie?
To jest bardzo ciekawe to, co powiedziałaś. Na przestrzeni tych 10 lat, tak chwilę odchodząc od płyty, czego nauczyła cię Sarsa? Czy ty ją w ogóle lubisz tak generalnie?
Tak, no teraz już tak. To był proces. Ja się na pewno nauczyłam w ciągu tych 10 lat, że to, że ja mam właśnie ten sarsowy styl, którego nie można do końca zaszufladkować w żaden sposób, to, że to nie jest ujma, tylko to jest moim wyróżnikiem i moją wartością, bo ja przez lata ubolewałam nad tym, że ta moja specyfika i osobliwość jest kłopotem jakimś, kłopotem do sklasyfikowania mnie, do przyporządkowania do jakiejś kategorii. Ja zaczęłam się zastanawiać, że może dlatego ja nie jestem nigdy nominowana do jakiejś kategorii Fryderyków na przykład, bo może ja w ogóle nie wiadomo, gdzie mnie wpasować.
Więc jakieś takie, wiesz, głupie myślenie, albo może nie głupie, ale takie po prostu zagubione mi towarzyszyło przez lata i czego się nauczyłam, to od tego, że naprawdę daje wielką ulgę i jest dużą wartością zaakceptowanie siebie. I choć brzmi to jak banał, to stało się to w pewnym sensie fundamentem i w ogóle drogowskazem dla mnie w życiu i rozwoju zawodowym, że ja w końcu pomyślałam o sobie dobrze, że to jest świetnie, że ja jestem różnorodna, że to jest świetnie, że moja płyta zawiera elementy różnych gatunków, że to jest w ogóle cudne, że to właśnie jestem ja, że to uwielbiam, że nie muszę wcale być jednolita, taka w kółko, taka sama, że właśnie moją prawdą jest ten chaos pozorny, bo ja w nim świetnie funkcjonuję, więc to tylko pozorny chaos. I ta akceptacja pozwoliła mi odetchnąć z ulgą, ale też mojemu otoczeniu dała więcej frajdy, jeśli chodzi w ogóle o pracę ze mną. Bo kiedy ja zaakceptowałam siebie, to automatycznie moje otoczenie zobaczyło, że to ma sens. <laughs>
To jest też taka troszeczkę płyta, która nie chcę powiedzieć rozliczająca sama ze sobą, ale taka patrząca troszeczkę wstecz, tak jak na przykład w Wesołym Diable, tu jest bardzo ciekawa warstwa muzyczna, ale tu też mówisz, że łamałaś też serca, że taka właściwie piosenka też trochę o pogodzeniu się ze sobą, choć może nie do końca.
No, pogodzeniu chyba tak, bo ja nie wiem, jak mają inni ludzie, ale ja zdarzało mi się, że zrobiłam w życiu rzeczy, z których nie jestem dumna, nie? Zachowania, postawy, których z perspektywy czasu nie to, że nie rozumiem, co po prostu jestem już innym człowiekiem. A jednak mam świadomość, że to ja, to moje ciało <laughs> zrobiło to i tamto, to moje usta wypowiedziały jakieś słowa. I jak się przyglądam mojej przeszłości i tym wersjom siebie sprzed lat, to po prostu jestem zaskoczona i patrzę na to z ciekawością i też z pogodzeniem, że po prostu bywałam, pewnie też wciąż czasami bywam, złoczyńcą, że bywam czarnym charakterem. Choć często dla moich fanów, dla moich najbliższych przyjaciół jawię się jako ktoś wyjątkowy i często zdarza mi się robić też dobre rzeczy. I jakby to jest dla mnie bardzo ważne, nie? Zwłaszcza teraz w tym okresie świąt. Angażuję się dużo po prostu w w działania, czy charytatywne, czy po prostu kocham moich bliskich i lubię dla nich robić dobre rzeczy, wiesz, jakby, no ja wiem, że ja staram się być dobrym człowiekiem, to jednocześnie wiem, że bywałam złoczyńcą, tak to nazywam, no bo to nie było intencjonalne, ale faktycznie zdarzało się, że zraniłam mocno kogoś, nie? I też nie było okazji czasami wyjaśnić nawet tego, bo życie potoczyło się dalej. Ale to nie zmienia faktu, że ja to widzę, co zrobiłam i no nie to, że żałuję, co po prostu nie chciałabym, żeby ktoś żywił do mnie urazę, bo nigdy nie miałam złych intencji. Moje złe zachowania były efektem mojego zagubienia, mojego pogubienia i moich kłopotów ze mną samą.
Teraz utwór, który jest moim ulubionym z płyty, w którym po prostu tak idealnie zobaczyłam siebie, Oda Uroboros.
Mhm. <laughs> O.
Obiecywałam, że nigdy nie będę taka jak rodzice i kiedy słuchałam tej płyty, to faktycznie przypomniały mi się niejednokrotnie sceny z mojego życia, kiedy mówiłam sobie, że nie będę się tak zachowywać, a czasem w stosunku do mojego syna zachowuję się dokładnie tak, jak moja mama w stosunku do mnie, co mnie wtedy bardzo irytowało i nagle jestem taka sama.
No to jest, kurde, pętla. To się nazywa właśnie łańcuch DNA, który, wiesz, wisi nam na szyjach i <laughs> słuchaj, no i to jest kolejna rzecz do pogodzenia się. To była moja kolejna lekcja do przerobienia i dlatego też ten utwór się znalazł na tej płycie, bo ta płyta jest o akceptacji siebie, więc jeśli akceptować siebie, to chyba warto wyjść też od zaakceptowania tego, jacy byli nasi rodzice, czy jacy są. A wiadomo, że są różni i u mnie też nie jest idealnie w tym znaczeniu, że no wiadomo, różne historie, natomiast cokolwiek i jacykolwiek oni nie są, jestem wdzięczna za to, co jest, za to, co było, za to, co mnie ukształtowało do miejsca, w którym jestem, w którym mogę istnieć i mogę zostać mamą, więc wszystkie te frustracje puszczam w zapomnienie, a bardziej się z nich zaczynam śmiać, bo po prostu kiedy ja widzę siebie jako mamę albo siebie w różnych sytuacjach i mówię, aha, to jest dokładnie to, to jest dokładnie to, co mówiłam, że nigdy tego tak nie przeprowadzę i tak nie zrobię. I po prostu otwieram oczy i sobie myślę, no wiesz, tylko palnąć się w łeb, natomiast no co zrobisz, no tak to już jest, nie? Więc chyba trzeba to pokochać i pokochać jeszcze bardziej rodziców i dać im jeszcze więcej zrozumienia. Trzeba pamiętać, że za historiami tego, jak traktowali nas i wychowywali nasi rodzice, stoją ich historie prywatne, ich rodzice. To jest po prostu niekończący się łańcuch i pętla, która jest wspaniała, bo jest usprawiedliwieniem często tego wszystkiego, co dla nas może było krzywdzące, nie? Więc to jest bardzo ciekawa piosenka, uwalniająca i bardzo wiele dostaję słów takiego właśnie jak ty, że utożsamiają się ludzie, bo to nie jest tylko moja historia, to jest prawdopodobnie historia nas wszystkich.
Tak, to jest historia nas wszystkich. Bardzo zaciekawił mnie utwór Pozytywka. Tutaj powiem, że zastanawiałam się, czym dla ciebie jest ta twarda ławka w parku, na której śpisz. Czy to jest jakieś miejsce takie dyskomfortowe w nas? Możesz mi to troszeczkę rozjaśnić?
Tak, wiesz, tu właśnie chodzi o to, że tak, no to jest związek jest z dyskomfortem i z tym, co niesie nam czasami zazdrość. Jest to niewygodne uczucie, nie? Jednak ono czasami w nas się też pojawia i jak już jest, to już nic nie zrobimy. Jak warto zaakceptować po prostu, no jest, okej, no wiesz, możemy regulować jakoś te nasze reakcje i te historie, ale jesteśmy ludzcy wszyscy i mamy całe spektrum i cały wachlarz tych emocji i one dotyczą tak samo mnie jak każdego innego. Więc znam zazdrość i śmieję się z niej, bo wydawałoby się, że wiesz, bo to jest też tak, ja mam część siebie, która obserwuje siebie, czyli jakby jest tam ta Marta, która, nie wiem, czuje zazdrość i jest ta druga, która patrzy na to, jakby w obrębie tego samego ciała i mówi, nie no, laska, no weź, nie, jakby przestań. Więc to jest ciekawe, że po prostu są te dwa serca, te dwa mózgi, ta gaduła i te emocje, i to się rozwarstwia i one czasami ze sobą gadają. I ta piosenka jest o tym, nie, że ja po prostu coś czuję, ale wiesz, no na zasadzie po prostu też to obśmiewam przy okazji, bo nie wiem, skąd się biorą czasami te rzeczy.
Każdy ma swoją taką właśnie twardą ławkę w parku, na której czasem śpi.
Tak. A zresztą ten utwór też współtworzyłam z Michałem Wiraszko, który de facto też tutaj dużo wniósł od siebie w warstwę tekstową i no i myślę, że też po prostu tu są też jego doświadczenia, nie?
Właśnie, bo tutaj goście Marek Dyjak, Katia Wiraszko, wszystkich, których gdzieś sobie... W ogóle, czy wszystkie utwory znalazły się na tej płycie, które miały się znaleźć? Bardzo płyta, ale nie dłużąca się.
Nie. Nie, nie wszystkie, bo właśnie wiesz, tych utworów było więcej, dużo więcej.
I na przykład, wiesz, jest utwór, który całkowicie jest wyprodukowany, mastering, wszystko i na ostatniej prostej podjęliśmy z Pawłem Smakulskim, moim producentem i też prywatnie partnerem, podjęliśmy decyzję, że w ogóle, znaczy on to powiedział, ten utwór nie pasuje. I w sumie jak on to powiedział, to tak jakby rzucił zaklęcie i ja nagle mówię, no tak, no nie, masz rację, nie pasuje i już nie potrafiłam go zobaczyć, tego utworu w tej setliście płytowej. No i było kilka takich sytuacji, więc ta płyta ma trochę odpadów, które tak brzydko nazywam, ale są bardzo fajnymi piosenkami, więc nie wiem, może je oddam komuś, a może będzie jakaś reedycja.
Masz tak, że już zamknęłaś płytę i już, nie chcę powiedzieć ciągnie cię, ale już zaczynasz komponować coś nowego, już jest to w środku drżenie, że już zaczynam coś innego?
Tak, u mnie to bardzo szybko następuje. Nie chcę powiedzieć, że jestem jakąś buddystką, ale faktycznie mam taką cechę, która gdzieś tam jest punktem wspólnym z buddyzmem, że ja do muzyki mojej nie do końca się przywiązuję, w tym znaczeniu, że tak jak obserwuję, porównując się chociażby właśnie do Pawła, producenta, gdzie on tak jakby żyje każdym utworem, obserwuje losy każdego utworu jak swojego dziecka, tak ja nie mam tej namiętności. Ja po prostu, no cóż, może jak wykonuję, to oczywiście wchodzę w ten świat, nie? Wesoły Diabeł mnie niezmiennie porusza, Oda Uroboros również, ale jako płyta, piosenki poszło, do widzenia, ja już chcę opowiadać o tym, co jest dla mnie aktualne, a wiesz, zmieniamy się podobno co minutę, co sekundę, więc jak możesz sobie wyobrazić, no już minął miesiąc, czy tam, Jezu, więcej, w październiku wydałam płytę, już jest grudzień, no to ja już jestem znowu kimś innym, wiesz, to się już zdążyło wydarzyć coś. Ja przeżyłam już coś, wiele rozmów ciekawych, wiele spostrzeżeń nowych, jakoś taki spokój się zaczyna pojawiać, więc już jest inaczej.
Czy będziemy mieli okazję usłyszeć cię na koncertach właśnie z tą płytą w najbliższym czasie?
Wiesz, no koncerty z tą płytą odbyły się w listopadzie i to były takie trzy wyjątkowe dla mnie wydarzenia, bo też to były w sumie takie spotkania też fanowskie. I ja na razie jestem w takim zawieszeniu trochę, że nie planuję, nie myślę o koncertach jako o cyklu trasy czy coś. Wiem, że mój booker, bo też jakby aktualnie zrezygnowałam ze wszystkich managementów i stworzyłam własny management Sarsonic, więc zatrudniam punktowo ludzi i wiem, że mój booker Już pracuję nad tym, by jakieś koncerty latem się pojawiły, jednakże ten set letni to nie jest stricte koncert związany z płytą Miało być jak w filmie. To będzie bardziej miks utworów najbardziej, zdaje się, popularnych, którymi chciałabym się dzielić w 2026 z ludźmi, by jeszcze celebrować trochę też to dziesięciolecie i to, co do tej pory się wydarzyło. Więc to jest zupełnie inna, jak to powiedzieć, wrażliwość wydarzenia, tak? Natomiast jeśli chodzi o kluby, to marzy mi się, na przekór trochę temu, co się dookoła dzieje, by zagrać kilka takich małych w ogóle miejsc, takich, wiesz, na 300 osób, takich klubów, że masz sufit, wiesz, nad głową, możesz go dotknąć rękami, że jest tak ciasno, że publiczność jest przed twoim nosem. I marzyłoby mi się zagrać takie kluby w przyszłym roku, kilka. I właśnie tam dać coś takiego bardzo wyjątkowego, takiego intymnego, może powtórzyć coś z albumu Miało być jak w filmie, a może będzie to coś zupełnie innego. Ale to na razie sfera marzeń.
W ogóle tak działasz troszkę na przekór temu, co się dzieje, bo ta płyta jest też piękna wizualnie, jest bardzo dopracowana. Tak już się nie robi teraz, <laughs> mam wrażenie.
Nie robi się, wiem. I ja powiem szczerze, że czasami sobie zadawałam pytanie, co ja w ogóle robię. Jesteśmy w czasach streamingów, w czasach szybkich informacji i w czasach, kiedy już się nie przywiązuje uwagi do jakiejś konceptualności albumowej i w ogóle do płyt. Po co w ogóle płyta, wiesz? Zaczynamy sobie takie pytania zadawać w branży muzycznej. Już nie wspominając o tym, co się dzieje z powodu AI i tego, że po prostu utwory popularne są wytworami sztucznej inteligencji. Ja tego nie oceniam negatywnie, tylko zauważam po prostu, że coś takiego jest i że faktycznie moje posunięcie jest trochę absurdalne w tym kontekście, jednakże dało mi frajdę, więc po prostu chciałam być konsekwentna w tym, bo mówię zawsze ze sceny do moich fanów, podążajcie za tym, co wam daje frajdę. No to nie chcę być gołosłowna, więc pomyślałam sobie, kurde, dobra, może to jest głupie, może to jest nie w trendach, ale mi to daje frajdę mieć taką piękną płytę. Zresztą Michał Pańszczyk tutaj po prostu był realizatorem głównie tego całego zamysłu i pięknie to zrobił i też piękne teledyski stworzyliśmy wspólnie. Dało mi to frajdę. Wierzę w to, że jakiś to sens miało.
No tak, no życie jest za krótkie, żeby je przeżyć bez frajdy.
<laughs> Tak.
Namawiamy do tego, żeby obserwować twoje media społecznościowe, bo mamy nadzieję, że tam będą się pojawiać informacje, gdzie cię będzie można zobaczyć na żywo. Ja mocno trzymam kciuki, żeby tych za nas, żeby tych koncertów klubowych było jak najwięcej, żebyśmy mogli posłuchać płyty.
Tak. Super.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Moim i Państwa gościem była Sarsa.
Dziękuję ślicznie i dziękuję wszystkim tym, którzy też przyczynili się do tego, bo akurat wczoraj zobaczyłam swoje wyniki słuchalności też na platformach streamingowych i zobaczyłam, że są to potężne liczby, więc dziękuję wszystkim, którzy słuchają oczywiście na antenie radia, ale też wracają do mojej twórczości, bo tak naprawdę to dzięki Wam i dla Was ja w ogóle jestem jako Sarsa, jako ta artystka i cieszę się, że mogę nią bywać.
Dziękujemy.
Dzięki.